zksynth i Scroll. Ogólnie na obydwu blockchainach będziemy robili transakcje. Co potrzebujemy? Potrzebujemy trochę Ethereum. Tu wstawię Wam link do kranika. Teraz logujemy się tutaj. Ok, ja już jestem zalogowany. Musimy przerzucić sobie troszeczkę Ethereum. Pół Ethereum. Do 5 minut może to trwać, także trochę poczekamy. To przechodzimy na następną stronę, na nasz bridge. Będziemy musieli przerzucić tutaj też trochę Ethera na scrolla. Ok, to niech sobie przerzucę. Ok, tutaj przeszło. Tutaj nie wiem, czy będę mógł to odebrać, bo już odbierałem na innym portfelu. Ok, poszło. Także to mamy. Tutaj też musimy trochę poczekać, to przejdzie. Teraz idziemy tutaj. Łączymy się naszym portfelem. W sumie złą sieć wybrałem, ponieważ ta sieć nie działa. Na tej robimy. Wam pokażę, co tutaj jest do zrobienia. Ok, co musimy? To możemy sobie zmintować USDC. Tu możecie tego mintować ile chcecie, nie ma żadnych ograniczeń.
Ja zmintuję sobie do 1000. Jeszcze dwa razy. Ok, mamy to. Teraz musimy tak sobie wrzucić tutaj na ten DEX nasze tokeny. Ok, akceptowane. Teraz wrzucamy. Ok, poszło. W miarę szybko to idzie. Ok, to już jest zdeponowane. Teraz tak, co tutaj możemy? Ok, tutaj musimy max jest 700, czyli po 150. Weźmiemy 150. 150 US dola. Zmintujemy. Ok, mamy to. Tutaj tak 150, bo... Dobra. To jest tak na oko, tak po prostu max wykorzystać. Ok, i Ethereum. Nie, dobra. Ok, mintujemy. Dobra, mamy to. Teraz co musimy zrobić? Tutaj trochę poswapować sobie.
Między tymi tokenami. Ok, teraz tutaj. Musicie zrobić kilka swapów między tymi tokenami. Przeszło, dobra. Aha, moment. Dobra, teraz na USDC. Sobie moglibyśmy wszystko swapować, ale nie ma sensu. Ok. Mamy to. Te transakcje nawet szybko przechodzą. Ok, tutaj mamy sklejmować naszego tokena. I to by było na wszystko. Wszystko już. Jeszcze musimy to samo zrobić tutaj, na tym blockchainie, ale ten blockchain, że tak powiem, nie działa obecnie. To znaczy nie działa, widzicie? Jeszcze nie będę przesłało mi Ethera, także nic wam nie pokażę, jedynie mogę sobie... Nie działa jednak, widzicie? Ok. No i to robimy to samo w sumie. Wszystko to ja nie wiem, czy nie robiliśmy już tego. Muszę zobaczyć właśnie. Chyba się wydaje mi się, że robiliśmy. Dobra, linki Wam wrzucę w opisie. To było na tyle. Pozdrowionka.